Ja rozumiem, że mam powiedzieć całokształt szeregu spraw związanych ze Specjalnym Ośrodkiem Szkolno-Wychowawczym. Otóż po, po, po poprzedniej sesji doszło do spotkania z, z przedstawicielami Rady Pedagogicznej, jak i również z przedstawicielami rodziców w obecności wtedy pani dyrektor Klimczak, zastępcy pana dyrektora, jak i również w obecności pana dyrektora poradni, pana Małka. Po dosyć nawet szybkiej, krótkiej wymianie zdań, nie wiem, może półtorej godziny został zawarty kompromis, czyli postanowiono, ile pomieszczeń przekażemy poradni, ile pomieszczeń zostawiamy specjalnemu ośrodkowi szkolno-wychowawczemu. Do dnia dzisiejszego nie słyszałem złych, że tak powiem, odgłosów co do tej decyzji. Mówię do dnia dzisiejszego, bo dzisiejsza prasa zupełnie pisze co innego, ale nie będę się ustosunkowywał do artykułów prasowych. Czy w poradni poprawią się warunki? W moim przekonaniu tak. Natomiast jest dzisiaj pan dyrektor, więc mówię, ode mnie informacja jest, że poprawi się. Wiem, że prasa dzisiaj pisała, że się nie poprawi, więc może pan dyrektor powie, czy warunki poradni się poprawią, czy się nie poprawią, bo nie chcę tutaj, że tak powiem, siłować się z redakcją pewnej gazety, kto ma rację. Co dotyczy dzieci, wszystkie te kwestie sporne, że jest jedno dziecko lub dwoje dzieci, liceum uzupełniające, liceum uzupełniające dla dorosłych, w tej chwili są na bieżąco wydawane decyzje, te, które były w którymś tam momencie pod znakiem zapytania. Tak jak powiedziałem na poprzedniej sesji, każde dziecko niepełnosprawne znajdzie miejsce w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym, jeśli, powtórzę jeszcze raz, jeśli rodzice tego dziecka wyrażą taką wolę. To tyle ogólnie. Nie słyszałem, natomiast mówię, dzisiaj doniesienia prasowe są zgoła inne niż, niż ustalenia zarówno z rodzicami, z dyrekcją obu jednostek organizacyjnych, tak jak i również e, z dyrekcją poradni psychologiczno-pedagogicznej.
To rzeczywiście w dzisiejszym artykule, właściwie trzech artykułach, które się w sieci ukazały, w jednym z nich jest taki dość poważny błąd dotyczący, dotyczący wyjaśniania sytuacji. Panie starosto, ile pamiętam, był dwudziestego drugiego czerwca, kiedy ostatecznie ustaliliśmy, jaką część obiektu przy ulicy Majowej poradnia ma przejąć.
Kubatura tego, tej części budynku jest no przynajmniej chyba kilkakrotnie większa od, od kubatury, którą obecnie poradnia zajmuje. Przyznam szczerze, ja nie dysponuję danymi, jakie, jak, jakiej powierzchni jest ta część budynku, ale w tym momencie, tak jak mówię, dwieście pięćdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Tam, jak mi się wydaje, jest chyba trochę więcej, to po pierwsze. Natomiast problem tak naprawdę polega na przeinaczeniu, właściwie na, na nazwach, na nazwie yy, kubatury. Kubatura jest większa, natomiast rozumiem, że chodzi po prostu jakby o ilość pomieszczeń. Rzeczywiście w tej chwili, w tej części budynku, którą poradnia miałaby przejąć, jeśli dobrze liczę, jest osiem sal lekcyjnych. Obecnie również dysponujemy ośmioma salami dydaktycznymi, z tym, że oczywiście w tej części budynku ta sale są znacznie większe niż, niż obecnie te, które, które zajmujemy. Także poradnia je przejmie, ale dopiero po wykonaniu prac adaptacyjnych polegających między innymi na podzieleniu tych, tych pomieszczeń. Dlatego docelowo ja liczę, że będzie tam około od dwunastu do trzynastu sal takich dydaktycznych. Tak więc to nie jest tak, że warunki są identyczne, bo jak mówię, powierzchnia poradni jest znacznie większa, natomiast wymaga to jednak pewnych prac adaptacyjnych.
Państwo pamiętacie, w trakcie przerwy w obradzie dwudziestominutowej byliśmy w poradni psychologiczno-pedagogicznej. A dlaczego o tym mówię? Ponieważ na Komisji Edukacji zajmowaliśmy się również tym, że w tych pomieszczeniach z kolei po poradni, tak, mają się tam znaleźć docelowo, ma się znaleźć młodzież, ma tam powstać, mają powstać pomieszczenia internatu. I pamiętam, że niektóre osoby miały wątpliwości co do tego, czy tam też nie trzeba będzie jakichś dużych nakładów finansowych ponosić, aby tam wprowadzić młodzież. No i to, co zobaczyłam, no to byłam mile zaskoczona. Jest tam tak naprawdę czysto. Są to pomieszczenia bardzo zadbane i poza tym, że trzeba je wyposażyć w sprzęt, który będzie konieczny, aby tam mogła młodzież zamieszkać, to w zasadzie przy żadnych innych kosztów rzeczywiście ponosić nie trzeba.
Ja tylko chciałem wyjaśnić, że ta powierzchnia jest naprawdę potrzebna szkole. Proszę Państwa, zatwierdziliście ośrodek do kształcenia i doskonalenia zawodowego. Z dwóch powiatów zwróciła się do nas młodzież i dyrektorzy o kształcenie ich tutaj na kursach pierwszego, drugiego, trzeciego stopnia. I wszyscy chcą noclegu, a tych noclegów nie ma. Centrum Kształcenia Praktycznego potrzebuje noclegu. No wszyscy domagają się. Mamy jeszcze Okręgową Komisję Egzaminacyjną, ośrodek egzaminacyjny. Przed chwilą przecież ledwie skończyliśmy egzaminy, jutro rozliczam, zawożę wszystko do Okręgowej Komisji. Jeżeli szkoła ma się rozwijać, no to musi mieć bazę noclegową. Ta szkoła zawsze miała bazę noclegową. Jeżeli sobie przypomnimy tą pięćdziesięcio-, sześćdziesięcio-, siedemdziesięcioletnią historię, To zawsze tutaj były trzy cztery internaty. No w ten czas tyle było młodzieży. Dzisiaj nie mamy tyle młodzieży, ale wiemy z innych powiatów chcą od nas korzystać, ponieważ no nie chcą jeździć do Sieradza, nie chcą jeździć dalej do Zielonej Góry, czy powiedzmy Gdańska, czy Wrocławia. No młodzież chce u nas tutaj, rodzice też, taniej kosztuje.
Dzień dobry Państwu. Jak wiemy, zostało zawarte porozumienie, o którym już mówił Pan starosta. Poradnia psychologiczno-pedagogiczna będzie wykorzystywała część budynku przy ulicy Majowej. Logistycznie wygląda to w ten sposób, że w zasadzie to pomieszczenie już zostało opuszczone w miniony poniedziałek i wtorek. Tak. W porządku. I w tej chwili przygotowujemy się do wyremontowania tych punktów, że tak powiem, które spowodują, że poradnia będzie miała dobre warunki pracy. Chodzi przede wszystkim o zmniejszenie czy zwiększenie liczby ilości pomieszczeń poprzez ścianki działowe i za tym idące remonty, remonty sanitariatu w szkole zawodowej oraz przystosowanie jednej z sal w szkole podstawowej ośrodka do wydawania posiłków dla dzieci z zespołów edukacyjno-terapeutycznych dla dzieci z większym upośledzeniem. pierwszego lipca zostały ogłoszone przetargi, piętnastego planowane jest otwarcie kopert. Gdyby nic nie stanęło na przeszkodzie, dwudziestego trzeciego powinny zostać podpisane umowy i należy sądzić, że do połowy sierpnia zostaną one zakończone. Warunki dla dzieci z naszego ośrodka nie zostaną pogorszone. Będą co najmniej takie, jakie były, a w paru przypadkach będzie lepiej. Dziękuję.
Na czas wakacji Państwu radnym, zarządowi i wszystkim obecnym tu dzisiaj na sali życzę wszelkiego dobra, słonecznej pogody, pogodnej atmosfery, całkowitej regeneracji sił, żeby spotkać się w pełni sił na najbliższej sesji, mianowicie planujemy sesję trzydziestego sierpnia, planujemy ją na godzinę piętnastą. Do zobaczenia w sierpniu i zamykam obrady dziesiątej sesji Rady Powiatu.